Magazyn Samorządu Województwa Warmińsko-Mazurskiego, odcinek 14. Rozkręcamy powszechny optymizm, czyli promocja proeuropejskiego stylu życia. Gratulacje mianowania, uroczyste wręczenie medali Związku Sybiraków oraz pamiątkowej odznaki Orła Białego, ufundowanej przez samorząd województwa warmińsko-mazurskiego z okazji Dnia Weterana. Tradycja współpracy polsko-francuskiej na Warmii i Mazurach sięga lat 80. XX wieku. Galeria Marszałkowska ma cieszyć oko słuchaczy. Przy takim połączeniu kulturalnych doznań nikt nie wyjdzie z filharmonii rozczarowany. Wkopanie kamienia węgielnego pod uzdrowisko w Lidzbarku Warmińskim. Gospodarzem wydarzenia pod nazwą Rozkręcamy Powszechny Optymizm był samorząd województwa warmińsko-mazurskiego. Impreza promuje członkostwo w Unii Europejskiej, a w szczególności profity, jakie niesie za sobą przynależność do Zjednoczonej Europy.
Regionalny Program Operacyjny to jest ta baza, z której bardzo mocno korzystamy na Warmii i Mazurach, jeżeli chodzi o rozwój pod każdym względem naszego województwa. To jest i sfera gospodarcza, to jest sfera kultury, oświaty, to jest również kwestia infrastruktury. I jak do tej pory obliczyliśmy, że przez ostatnie 15-20 lat to jest blisko 30 miliardów złotych, które wpłynęły ze wsparcia unijnego.
Rozkręcamy Powszechny Optymizm to impreza integracyjna, która ma na celu zacieśnienie wspólnych relacji z osobami niepełnosprawnymi. Koncerty, pokazy, zabawy, wszystko, żeby zintegrować mieszkańców Warmii i Mazur.
Rozkręcamy pozytywny optymizm. Znajdujemy się przy stoisku punktu obsługi priorytetowej i jest to stoisko poświęcone, dedykowane osobom z różnego rodzaju niepełnosprawnościami. Każda osoba niepełnosprawna ma w sposób równy uczestniczyć w wydarzeniach kulturalnych, w imprezach masowych i taki jest właśnie dzisiaj nasz cel.
Promocja proeuropejskiego stylu życia, integracji wspólnoty, ale również promocja własnej lokalnej tożsamości. To wszystko towarzyszyło całodziennej ostródzkiej imprezie. Mieszkańcy dobrze się bawili i przy okazji dokładniej poznali mechanizmy, jakie napędzają i finansują maszynę zwaną Unią Europejską.
Jest rok 1939, dzień wybuchu II wojny światowej, 1 września.
Dziś oddziały niemieckie wkroczyły do Warszawy. Braterskie pozdrowienie przesyłamy żołnierzom polskim walczącym na Helu i wszystkim walczącym, gdziekolwiek się jeszcze znajdują. Jeszcze Polska nie zginęła. Niech żyje Polska!
Gra aktorska w wykonaniu młodzieżowej grupy teatralnej obudziła bolesne wspomnienia. Świadkowie tamtych dramatycznych wydarzeń są wśród nas.
Bardzo pierwszy akt mnie wzruszył, a ta dziewczynka i ta ucieczka i to, jak przypomniałam sobie, jak ja zobaczyłam pierwsze niemieckie samoloty. Także wybiegłam na podwórko, a tu strzelanina, tata mnie złapał za szyję, wyciągnął do domu, no to po drzwiach te kulki poleciały.
Obchody Dnia Weterana Walk o Niepodległość Rzeczypospolitej Polskiej w stolicy Warmii i Mazur odbyły się zgodnie z przewidzianym scenariuszem. 80 lat temu historia, którą napisało życie, nie była łatwa do przewidzenia, ale pełna heroizmu, poświęcenia i przelanej krwi. To skłania do refleksji.
Wyrok my piszemy każdym dniem na samego siebie, tym co czynimy, jak postępujemy. Po prostu my sami jesteśmy sprawcami tego wyroku, który Bóg tylko na nas, jak to się mówi, wypełni, czyli jak gdyby powie to, ku czemu szliśmy. Zresztą nasuwa mi się w tej chwili taka bardzo ładna myśl naszego Mickiewicza, który powiedział: gdzie kto będzie po śmierci, za życia odgadnie, bo gdzie się chylił za życia, tam po śmierci wpadnie.
Poległym i pomordowanym za niepodległość ojczyzny oraz tym, którzy odeszli na wieczną wartę, należy się szacunek i pamięć. Weteranom nadal mamy możliwość odwdzięczyć się także podczas takich uroczystości. Były gratulacje, mianowania, uroczyste wręczenie medali Związku Sybiraków oraz pamiątkowej odznaki Orła Białego ufundowanej przez samorząd województwa warmińsko-mazurskiego z okazji stulecia odzyskania niepodległości porucznikowi Armii Krajowej, 99-letniemu Kazimierzowi Boguckiemu.
Wtedy, kiedy niepodległość została uzyskana, to myślano o znakach, o symbolach, o tej polskości. Orzeł zawsze towarzyszył właśnie naszej państwowości na biało-czerwonej, więc to jest i wzruszające, i piękne.
Miłość do ojczyzny powinna cechować każdego Polaka. To dzięki determinacji i woli walki naszych rodaków żyjemy w wolnym państwie. To oni o Polskę walczyli i to oni ją odbudowali. I to z nich należy czerpać przykład.
Czy w wojsku, czy gdzie bym nie był, to zawsze byłem wzorowym pracownikiem. I w wojsku, w służbie, no i na każdym miejscu. Nigdy nie karany, mandatu nie <laughs> płaciłem, nic.
W Filharmonii Warmińsko-Mazurskiej w Olsztynie przybyli goście mieli okazję wysłuchać przedwojennych piosenek w wykonaniu zespołu kameralnego pod dyrekcją Tomasza Chmiela. Soliści to Adrianna Bujak-Cyran oraz Jacek Ozimkowski.
Maszerują strzelcy, maszerują, a na miny błyszczą szary strój, a przed nimi drzewa salutują, bo za naszą Polskę idą w bój.
Ta umowa pomoże rozwinąć skrzydła. Tradycja współpracy polsko-francuskiej na Warmii i Mazurach sięga lat 80. XX wieku. Dla młodzieży było, jest i będzie to rozwojowe.
Ta współpraca dla młodych przejawia się w liczbie wyjazdów, które organizujemy dla młodzieży. Współpracujemy przy pisaniu projektów i ta wymiana jest możliwa m.in. dzięki funduszom europejskim, głównie programowi Erasmus.
Wymiana między szkołami to nie jedyny aspekt działalności. Trochę historii.
Jesteśmy w Centrum Polsko-Francuskim Côtes d'Armor Warmia i Mazury. Jest to instytucja kultury samorządu województwa warmińsko-mazurskiego, która powstała w 1993 roku, czyli już bardzo dawno temu i jej zadaniem, jej misją jest popularyzowanie języka, kultury francuskiej, a przede wszystkim tych partnerskich kontaktów, partnerskich właściwie można powiedzieć relacji, jakie łączą województwo warmińsko-mazurskie i departament Côtes d'Armor we Francji.
Centrum Polsko-Francuskie prowadzi działalność biblioteczną, wystawienniczą, organizuje też liczne wydarzenia kulturalne. Do szczególnych imprez cyklicznych należą m.in. Dni Kultury Francuskiej oraz Dni Bretanii. Żeby jeszcze lepiej zrozumieć życie społeczności francuskiej, chętnych do nauki języka nie brakuje.
Piękny język, o ile nie najpiękniejszy. Przede wszystkim jest bardzo melodyjny i wbrew pozorom nie jest tak trudnym językiem do nauczenia, jak się wydaje. I oczywiście można mieć problem z wymową i zazwyczaj osoby, które uczą się tego języka, się tego najbardziej boją, ale proszę mi wierzyć, że to też jest do pokonania. No a gdzie możemy się tego języka nauczyć? No właśnie między innymi w Centrum Polsko-Francuskim.
Nowa umowa o funkcjonowaniu i finansowaniu centrum to nowe możliwości. Rozmowy trwały długo. Dzięki temu jest dobrze skonstruowane porozumienie, a relacje partnerskie mają się wzmocnić.
2 lata prowadziliśmy konsultacje, rozmowy, uzgodnienia i dzisiaj dopełniliśmy po prostu swojej woli, podpisaliśmy porozumienie. Pozwoli ono na Partycypację zarówno ze strony naszej regionu, jak i Departamentu Côtes-d'Armor w funkcjonowaniu Centrum Polsko-Francuskiego, czyli pieniędzmi dzielimy się pół na pół i pozwoli to dalej rozwijać taką bardzo merytoryczną, bardzo wnikliwą współpracę poprzez Centrum Polsko-Francuskie w Olsztynie.
Działalność centrum zostanie dostosowana do współczesnych uwarunkowań. Skorzystamy na tym. Instytucja jest organizatorem prezentacji regionalnej kultury polskiej w swoim regionie. Im większe zainteresowanie Francuzów Polakami, tym lepiej na tym wyjdzie i trzon masowej turystyki. Co nam w duszy gra? To, co sprawia radość i to, co lubimy. Nie inaczej w Filharmonii Warmińsko-Mazurskiej imienia Feliksa Nowowiejskiego w Olsztynie. Inauguracja sezonu artystycznego nie mogła rozpocząć się inaczej.
Zaczniemy od wyjątkowego utworu, bo obrazki z wystawy Musorgskiego w instrumentacji Ravela to popis dla orkiestry, to niezwykła paleta barw, niezwykła paleta umiejętności i solistycznych muzyków, jak i również współgrania w bardzo czasami trudnych częściach tego utworu.
Nie bez kozery padło na obrazki z wystawy. Galeria Marszałkowska ma cieszyć oko słuchaczy. Przy takim połączeniu kulturalnych doznań nikt nie wyjdzie stąd rozczarowany.
To jest też taki czas poświęcenia tej ekspozycji naszemu wspaniałemu dyrygentowi, Rok Moniuszki, więc myślę, że to też będzie ciekawe. Natomiast na przyszłość różne formy i w różnych gabarytach, ponieważ technicznie zostało to bardzo dobrze dopracowane i zrealizowane, więc myślę, że w czasie przerwy i przed koncertem, a nawet i po będzie można jeszcze nacieszyć ducha właśnie pięknymi obrazami.
Filharmonia Warmińsko-Mazurska jako jedna z trzech w Polsce, obok Filharmonii Narodowej w Warszawie oraz Filharmonii Świętokrzyskiej w Kielcach, będzie realizować cykl Scena dla muzyki polskiej, który ma na celu rozpowszechnianie naszej ojczystej twórczości.
To ważne, szczególnie, że od paru lat mocno promujemy też i naszego patrona Feliksa Nowowiejskiego. W tym roku mamy 200-lecie Moniuszki, tak więc i Stanisław Moniuszko jest bardzo często gościem naszych koncertowych estrad.
Obchody Roku Moniuszki celebrowane będą nie tylko poprzez popularyzację wielu utworów czy wykonanie opery Straszny Dwór. Zaplanowano szereg wydarzeń, spotkanie z potomkami wybitnego muzyka, konkursy oraz projekt Moniuszko Menu, realizowany wspólnie z restauracjami. Z całą pewnością przybyli goście zostaną dopieszczeni. W zdrowym ciele zdrowy duch. Za około 16,5 miliona złotych zostanie zbudowana infrastruktura uzdrowiskowa w Lidzbarku Warmińskim. 11 milionów złotych stanowi dofinansowanie z Regionalnego Programu Operacyjnego Warmia i Mazury na lata 2014-2020.
Dla ziemi warmińskiej Lidzbark Warmiński był zawsze pewnym punktem odniesienia wręcz. Także w historii kościoła tutaj warmińskiego wiemy, że przez lata rezydencja biskupa warmińskiego, pięknie pozostawiony zamek, który uchodzi za najlepiej zachowany zamek gotycki, ze śladami historii bardzo ładnie odnowionymi. To są elementy historii, które przypominają świetność tego miejsca.
Teraz, kiedy wmurowano kamień węgielny i akt erekcyjny, możemy spodziewać się na tej ziemi miejsca z przeznaczeniem pod zabudowę usługową lecznictwa uzdrowiskowego, ochrony zdrowia, a także pod funkcję sanatoryjną i turystyczną. Prace mają zostać wykonane do końca października 2020 roku.
Mam nadzieję, że realizacja tego projektu poprzez budowę tężni, promenady, także placu zabaw, miejsca do odpoczynku, parkingu i też przede wszystkim uzbrojenie terenu, no, przyniesie dla nas spodziewany efekt w postaci wzrostu gospodarczego, ale nie tylko naszego miasta Lidzbark Warmiński, ale myślę, że i regionu.
Lidzbark Warmiński ma wielkie plany i marzenia. Obecnie ma status obszarów uzdrowiskowych, ale liczy na coś więcej, na dłuższą nazwę Lidzbark Warmiński Zdrój. Zgodnie z założeniami samorządu w przyszłości ma być tu prowadzone lecznictwo związane z chorobami ortopedyczno-urazowymi układu nerwowego, reumatologicznymi, kardiologicznymi, nadciśnieniem.
Teraz tak na pierwszy plan wychodzi właśnie turystyka prozdrowotna, a więc chodzi o to, żeby w tym pięknym, naturalnym regionie o dobrej zdrowotnej przestrzeni można było zapewnić bazę do rehabilitacji, bazę do odnowy biologicznej, do też działań takich uzdrowiskowych.
Województwo warmińsko-mazurskie jeszcze, bo to kwestia czasu, ma jedno uzdrowisko, które znajduje się w Gołdapi. A jak wiemy, apetyt rośnie w miarę zapotrzebowania na dane kuracje.